Możesz myśleć, że ten szpinak ma sporo błonnika, ale te trzy kostki czekolady mają go aż pięćdziesiąt procent więcej. I możesz myśleć, że to jabłko ma też sporo błonnika, ale ta garść malin ma go aż o trzy razy więcej. I możesz absolutnie myśleć, że ta ogromna sałatka z pomidorów i ogórka ma sporo błonnika, ale jedna porcja otręb pszennych ma go aż dziesięć razy więcej. No i możesz myśleć, że wszystkie warzywa mają tyle samo błonnika, ale są takie, które mają go aż od dwóch do trzech razy więcej. Wszystko, co tu widzisz, jest zdrowe i dobre dla naszego ciała, ale nie wszystkie owoce i warzywa mają tyle samo błonnika i wartości odżywczych. Niektóre owoce, jak na przykład ta mieszanka owoców leśnych, ma aż pięć razy więcej błonnika niż na przykład taki banan. Niektóre posiłki wyglądają tak, jakby zaraz miały cię zalać błonnikiem, ale prawda jest taka, że taka kanapka ma może z dwa gramy błonnika. No i właśnie wtedy przydają się produkty, które są niskokaloryczne, ale mają sporo błonnika, jak na przykład te maliny. I wtedy faktycznie jesteś w stanie poczuć różnicę. Teraz ten posiłek ma pięć razy więcej błonnika i może z pięćdziesiąt kalorii więcej, jest po prostu o wiele pyszniejszy. Czasem jedzenie, które na początku wydaje się, że jest go więcej, niekoniecznie ma więcej błonnika. A jeśli potrzebujesz więcej takich wskazówek, które pomogą Ci szybko schudnąć, to wrzuć follow.